A no więc witajcie. Tym razem, no, wiecie co, może jednak kiedyś przełamię się i spróbuję przejść tego Biga, ale nie tym razem. Otóż,
Um, which character?
jeżeli mamy wszystkie postacie na sto procent, a idź ty się, wypchaj się, to mamy kolejną sekretną historię Super Sonic, do której to przejdziemy. Otóż jak widać, tutaj rozbiło się tornado z ostatnim szmaragdem chaosu na pokładzie, siódmym, z, a sześć z nich jest, e, jak wynika ze storyline'a, już pod opieką Knucklesa na spadającej znowu wyspie. Ciekawe dlaczego. Man.
Oh, I hate that Sonic.
Ho, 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 ho.
He always seems to get in my way. But I bet he can't foil my master plan.
The Eggman ma master plan. Mistrzu. O, chaos? Przecież myśmy się rozwalili już. E, to już zdradzę, że ostatnim bossem Biga, skoro już go przeszliśmy. Ha! Jest Chaos sześć.
The Master Emerald is where it belongs.
E, Knuckles.
But Angel Island is still falling.
Sonic. To są trzy razy.
This doesn't make any sense. Maybe
Maybe, baby.
those Chaos Emeralds that I brought back with me
Naprawdę, tutaj będzie więcej tekstu niż akcji, tak szczerze mówiąc.
have something to do with what's happening. I'll take them to Sonic for his advice.
O, Knuckles tym razem zmądrzał i idzie po rozum do Sonika. A tutaj mamy Eggmana, który się na tej wyspie rozbił.
Eggman
This is terrible. Chaos is...
is what?
Wykrztuś to z siebie. Oh shit. No matko, też chciałbym się tak wyropalać, ale niestety.
Guess Eggman learned his lesson. Yep. And maybe I'll take another vacation somewhere.
Sonic!
O matko, oczywiście musi przychodzić Tails, aby...
Hey there, Tails! Did you find the tornado too?
No...
Never mind that. Get up and follow me.
Zepsuć wypoczynek. No chociaż daj jemu wypocząć.
Angel Island is falling again.
Hey, no way! Who blew it this time?
Oh, I don't know, but we better hurry!
Tak, to wygląda jak... Znaczy się ten... Sonicowi może wydawać się, że główny szmaragd został znowu zniszczony i znowu będziemy musieli pomagać Knucklesowi, znowu odszukać... O, mamy tutaj nawet otwarte drzwi, jako że sterujemy Soniciem, czyli postacią, która ma chyba wszystkie poziomy oprócz Hot Shelter e, odblokowane. Może jeszcze jakiegoś, ale nie jestem teraz e, pewien, e, z które, który poziom jeszcze. Więc to może zostawimy. No idziemy tu do bohaterów, tych dwóch bohaterów naszych ostatnich scenek. To jest Knuckles i Eggman.
Sonic, uh, sorry.
Knuckles and Eggman, what happened here?
Uhuhu.
He stole my Chaos Emeralds. And Chaos is still alive.
Znaczy co?
What?
To wyglądało, jakby on oskarżał Eggmana o to, że ukradł szmaragdy.
Ah, he's not gonna get away with this!
Hey, Eggman, wait up!
Niemniej jednak to chaos. A
Sonic,
Eggman...
Chaos is a fearsome beast.
No, teraz trochę o chaosie może.
If he gets that last Chaos Emerald, we're done for.
No need to explain.
Który jest straszliwą bestią.
We'll get on it. Tails?
Right!
What? Oh, jeez!
I moi drodzy, jest to nasza ostatnia cutscenka, flashback.
This place.
Big, Big też miał, ale nie jestem pewien, nie zwracałem uwagi jakoś.
It looks familiar. It's not a dream after all.
Zresztą nie jest to teraz ważne. Otóż yy, w końcu dochodzimy do sceny, kiedy yy,
Get out of my way!
yy, żołnierze tego całego szefa, szefunia
Did you hear what I said?
I won't obey!
We need those seven emeralds to give us total power.
dochodzą do szmaragdów.
It's power for the people. And they are your people too, you know. We must get that emerald.
Greed is our enemy. Once it starts, you will always want more. Please don't do this. I beg you.
Bah! I don't listen to the words of a child. Ready, men? Charge!
Tubylcy rush! Ke, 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 ke. Nom, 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 nom. Nie, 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 nie. Proszę Państwa, do zdobycia został tylko Command Center przeciwnika. Ale co to?
Tutaj szmaragdy zaczynają jakoś wyglądać. No tutaj jest ten, jak mówię, tubylcy rush na Command Centera. I chaos. Tak, on...
Oh, it's a monster!
Tutaj się go boją. No, może faktycznie warto by się go bać. Jako że no...
Hey, are you all right?
Jest on dużo potężniejszy niż go widzieliśmy na usługach Eggmana.
I think so.
Bo on sobie pokazał swoją prawdziwą twarz.
Oh my gosh!
No, by on...
No, no, no!
Myślę, że wszyscy wiedzieli, że on był strażnikiem Chao i Szmaragdu. No i jak widzimy, e, dzięki temu e, ten rush się nie
Wait up.
The seven emeralds are the servers.
powiódł.
Chaos is power enriched by the heart. The controller serves to unify the chaos. <gasps> The seven emeralds can change our thoughts into power. If this emerald controls that power, please, you must stop him.
O więc szmaragdy pozwalają e, okiełznać moc chaosa.
Sonic, wake up!
Uh, <laughs> I was on a snooze cruise, I guess.
Good thing you're okay. You just sort of conked out there. Knuckles left already. Come! We gotta go after the last emerald.
No i musimy odnaleźć
Uh, lead the way.
It should still be on board the Tornado two.
<laughs> Tornado dwa. No i moi drodzy, jest to poszukiwanie ostatniego szmaragdu, pościg za szalejącą bestią chaosem, który przecież rozwalił tak, rozwalił taki genialnie opracowany rush. A teraz bez żartów. No on mógł zmieść tam cały kraj, cały, nawet świat może. Nie widzieliśmy jego prawdziwej formy mimo wszystko, więc dalej nie wiemy, z czym będziemy, będziemy się mierzyć, jeżeli nie dorwiemy tego ostatniego szmaragdu w porę.
The train headed for Station Square will be departing soon.
Dobra. E, idziemy do dżungli, ponieważ to tam jest tornado przy chatce tego grubasa. No, bo w końcu on jest duży.
Look! It's the Tornado two!
Dobra. No to bierzemy ten e, szmaragd.
Yeah, so let's get the Chaos Emerald and leave. What?
No ale widzicie, teraz chaos potrafi takie rzeczy.
No! He's got the last emerald!
Nic takiego nie potrafił w naszej walce z chaosem w sześć pod, na, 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 na usługach Eggmana.
Now what do we do?
A teraz po prostu zrobił sobie chamską wodną wieżę i zagarnął szmaragd. To było duże. To takie po prostu... Myślę, że w tej formie spokojnie sobie poradził z Soniciem i w ogóle każdym. A teraz być może poradzi sobie i z całym światem.
Jak wiadomo, woda to jest to, co jest żywiołem chaosa, jeżeli idziemy tropem takiej logiki pokemonowej, że on jest żywioł wody. A w tej formie, po pochłonięciu wszystkich siedmiu szmaragdów, no właśnie, to jest moc zniszczenia, destrukcji tego całego miejsca. Zobaczcie, a co on mógł zrobić z małą wioską, a co on zrobi z takim wielkim miastem? Zalewa olbrzymia fala tsunami. No i w parę sekund całe miasto obróciło się w jedną wielką ruinę. A <laughs> oto i sprawca całego zamieszania. Teraz to jest dopiero str- straszliwa bestia. Uwierzcie mi, że gdyby to było zrobione w profesjonalnych grafikach, to byłoby się czego bać.
If I wasn't just dreaming, that monster is a real menace.
No więc zmierzymy się teraz z tym, co Sonic jednak widział.
Eggman.
No i popatrzmy na starcie gigantów. Jest to...
Looks like he's after Chaos too.
Cóż...
This egg carrier too was made because something like this could happen.
<laughs> Plan zapasowy.
You have defied your master, stupid beast.
No widać, że nie docenia Eggman mocy Chaosa, który no zresztą zobaczcie, ma Firing, ma laser już po Egg Carrierze dwa w jedną sekundę.
You destroy
No cóż, z takim czymś nie możemy się na pewno mierzyć. Nie ma nawet co, skoro nawet zniszczyło ogromny lotniskowiec, skoro zmiotło całe miasto.
I've had enough. Who do you think you are anyway? Oh, it's you. The one who sealed Chaos in the Master Emerald.
No i teraz w końcu dowiadujemy się o prawdziwej tożsamości tej kropy. Otóż cały czas po, w tej grze pomagała nam Tikal.
Tikal.
My heart has always been in the Master Emerald along with Chaos's.
No i sama się zamknęła razem z chaosem. No to było poświęcenie.
Now he's filled with anger and sadness. And if it goes on, he'll eventually destroy the world like he did before.
What else is darkness but hate and rage?
No więc chaos jest teraz wypełniony ciemnością. To jest temat, który doskonale nadaje się... E, znaczy, w który doskonale wpasuje się e, Kingdom Hearts dwa.
Look! He's absorbed the emerald's power. He must be sealed in the Master Emerald now!
How can that help?
No oczywiście idziemy na skróty i zamykamy e, chaosa.
It won't change how he feels inside, will it? His heart will still remain in turmoil, and his anger just won't vanish.
No i teraz mamy jakieś filozoficzne gadki pasujące raczej do
He'll just be trapped forever.
What choice do we have?
właśnie typowych J R P G ów. Mimo to tylko kwestionuje ten cały pomysł. O, spadaj pan, idź pan stąd, zostaw szmaragd i... Wszyscy jakoś wpadają po drodze.
Hey, Sonic!
O, a tym razem...
Amy!
A, Amy dorobiła się różowego ptaszka. Żeby to dziwnie nie zabrzmiało raczej.
Here, take this!
Hey guys, what's up?
Chaos only used the negative power of the emeralds.
Tak, bo każdy szmaragd ma swoje plusy i minusy.
Sonic, you should be able to harness their real power.
Inaczej, plusy dodatnie i plusy ujemne.
As much as I hate to admit it, I think Tails is right about this.
Go Sonic!
Epickość!
Sonic!
Epickość!
Negative forces aren't the only way to empower the Chaos Emeralds.
Epickość!
Our positive feelings toward each other can make them work. Our hearts together form awesome power.
Tak. Jeżeli nie słyszycie tego w tle, to ja próbowałem właśnie robić to do rytmu. Yeah! Yeah! Super Saiyan! Boże, jak spoważniał i ma te czerwone oczy, po prostu... No i moi drodzy, teraz czas na epickość! Epickość! Mianowicie walka z doskonałym chaosem. Perfect Chaos. I oczywiście, jeżeli dalej nie znacie gry Perfect, znaczy Super Soniciem, to chodzi o to, żeby po prostu nie wyczerpać szmaragdów. A no i muzyka nawet mi się podoba, jest bardzo klimatyczna, wpasowująca się w tą epicką walkę, ponieważ zawsze odbierałem to jako epicką walkę mimo wszystko. Oczywiście nie możemy dopuścić, żeby y, pierścienie spadły do zera, co sekundę ich y, liczba się zmniejsza, dlatego też jest ich tak dużo. Oh shit. Mimo wszystko, no bardzo fajny pomysł z tym, że możemy, że tak powiem, przemykać po wodzie z taką, no, hiperprędkością. Jednakże walka, sama walka jest za prosta trochę. Mogli ją twórcy urozmaicić yy, czymś więcej. Niemniej mamy to wrażenie, yy, szczególnie ta muzyka daje wrażenie wielkiego, wielkiej walki, pojedynku, ostatecznej potyczki.
No i teraz Chaos się wkurzył i... Co daje też znać muzyka. Teraz będziemy mieli do czynienia z jego prawdziwą mocą. Przez co nie zawsze może nam się udać do chaosa dostać. No patrzcie. Au. Tracę pierścienie. Shit. Uwaga! Tak, te tornada też są problemem. Na szczęście jakimś cudem udało mi się go uderzyć. To nie jest taka prosta sprawa. Straciłem dwadzieścia sekund, to jest dwadzieścia pierścieni. Trzeba naprawdę tu czas przeliczać, przeliczać na pierścienie. Mamy pięćdziesiąt sześć sekund, jeżeli chcemy to załatwić bez pierścieni, a zgarnąłem większość po drodze. Co jednak nie oznacza, nie oznacza wszystkie i teraz będę musiał się rozpędzić. Błagam, błagam, dojdź! Nie dojdzie. Ta walka już nie robi się prosta, ta walka robi się trudniejsza, jako że mamy mniej pierścieni, a Chaos używa dużo lepszych umiejętności niż dotychczas. Au. Dobra, teraz wymanewrować go i uderzyć. Teraz mam trzydzieści sześć sekund, aby zakończyć to wszystko. Jeżeli będę się tak ochrzaniał jak przy pierwszej, drugiej formie, nie mam szans. Więc trzeba to zakończyć jednym szybkim, hiper szybkim uderzeniem. Zbieram jeszcze trochę pierścieni przed tym, jak pójdę na czołówę z chaosem, no... Inaczej tego nie mogłem rozegrać. To po prostu była epickość czołowa. No i w tej wielkiej eksplozji eksploduje Perfect Chaos, który miał być
Hey, I'll play with you some other time.
maszynką do zabijania, niszczenia krajów, państw, a tymczasem została podtrzymana przez plusy dodatnie szmaragdu chaosu. I oto chaos w formie pierwotnej. I ćciułki. Upapa, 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 upapa. Są takie milusie, sweet. Wiesz, chaos w końcu przypomniał sobie, co powinien robić.
Chaos has changed again, this time for the better.
Yeah! Super Sonic must have neutralized it, so it's nice again.
These are the Chao you were protecting.
No i teraz trzeba jeszcze walnąć końcową gadkę. Naprawdę, ciekawa moc teleportacji zmienia się w kulkę.
They stayed alive for generations and now live peacefully with humans.
O matko! Chaos też robi technodance'a. Yeah! Yeah, epickość!
The fighting's over, harmony's restored, and life goes on. Thank you so much.
Naprawdę, dlaczego oni tak densią? People. Czy nawet w powietrzu, co za hardcore. Teletubisie mówią papa. Eggman.
All's well that ends well, right? Sonic?
No dobra, koniec, koniec, koniec. Dzięki za oglądanie. Następną serią główną będzie <clears throat> Kingdom Hearts dwa i serią poboczną będzie Mega Man osiem, więc do zobaczenia.